W Poznaniu się czuję doskonale, bo tutaj się urodziłem i wychowywałem. Czuję się dobrze na tej imprezie. Tym bardziej, że wyścigi poszły pomyślnie, że tak powiem. Gorąco faktycznie, ale już zdążyłem przez ubiegły sezon się do tego przyzwyczaić, że jest po prostu gorąco w tym, że tak powiem, obszernym ubiorze i przyzwyczaiłem się.
Powiedz o sukcesie, który odniosłeś, dwa piękne puchary na aucie.
No, udało się zdobyć i w pierwszym, i w drugim wyścigu pierwsze miejsce, także jestem bardzo zadowolony. Oczywiście no, chciałbym skończyć na pierwszym miejscu, to myślę marzenie z każdego, ale mówię, zaczyna konkurencja nabierać formy i czuję ich oddech na karku, dlatego będę musiał często spoglądać we wsteczne lusterko i mam nadzieję, że tylko tak.
Jak zauważyliśmy tutaj podczas dwóch wyścigów weekendowych, wszystko było wyrównane, walka była świetna w całym obszarze kierowców. Krzysztof <laughs> nam trochę odjechał, ale to ze względu, że dużo jeździ E30 ISM. Sądzę, że w przyszłym roku będzie nas trochę więcej. Ten sezon zapowiada się naprawdę świetnie. Będzie nas prawdopodobnie około 20 zawodników. Ja jestem jako trzeci, czyli drugi wicelider. Krzysztofa raczej nie dogonię ze względu na praktycznie komplet punktów poza jedną eliminacją. Ta eliminacja i poprzednia, czyli trzecia i czwarta runda dla mnie nie była za korzystna, ponieważ braki w osprzęcie typu opony. Ukończyłem szóste, siódme miejsce w kolejnych wyścigach. Mam nadzieję, że przyszłe wyścigi dopisze sponsor, którego przed zawodami dostałem, firmę EcoCars, i postaram się nawiązać walkę o drugie miejsce. Obecnie jestem trzeci, mam nadzieję, że zaatakuję drugie miejsce, ale przede wszystkim jako współorganizator i współzałożyciel Pucharu mam nadzieję, że będzie coraz więcej naszych kierowców, bo to jest puchar przede wszystkim, który pokazuje umiejętności kierowców, a nie wyniki samochodów.
Powiedz w paru słowach o swoim wyścigowym samochodzie.
No jest to E30 IS, typowa N-grupa, czyli trochę niżej niż wymagania naszego pucharu. Opony Federal, tak jak wspomniałem, dostawca jest jeden, czyli firma Federal, której dziękujemy za współpracę i udostępnienie nam opon w promocyjnych cenach, jak pozostałym sponsorom, za wsparcie całego pucharu oraz wsparcie poszczególnych kierowców. Z auta jestem zadowolony, bo było budowane w firmie Motocity i Hempel Motorsport, było udoskonalane. Jestem z niego naprawdę zadowolony, ponieważ zawsze dojeżdżam do mety.
Czujesz się bezpiecznie na torze w Poznaniu?
Bardzo bezpiecznie. Startowałem na wielu imprezach motosportowych. Generalnie Tor Poznań jest dla mnie chyba najbardziej bezpieczną imprezą w Polsce.
Masz swoje ulubione partie toru, albo na przykład zakręt, którego nie lubisz, który sprawia ci trudność?
Powiem tak, pierwszy zakręt toru prawy i później mogę powiedzieć dla znawców kukurydza i po kukurydzy pierwszy lewy, prawy, czyli kartingi. Bardzo lubię tam przejechać, bardzo szybko. Wczorajsze kwalifikacje, czy tam trening wczorajszy, przedwczorajszy, można powiedzieć tak, że auto mi się grzało. To jest samochód zbudowany generalnie na te dwie eliminacje. Na treningach bardzo mocno się grzało, dochodziło do czerwonego pola. Poprawiliśmy to. Urwała się poduszka silnika i jechałem trzymając biegi. Generalnie na przedostatnim zakręcie toru, mogę powiedzieć wyścigu, miałbym zderzenie z Krzysztofem Ratajczakiem, gdzie tak naprawdę obróciło mnie i szliśmy na czołówkę i gdyby nie jego bardzo dobry refleks, moje odbicie w lewo, jego też w lewo i rozjechaliśmy się, skończyło się wszystko szczęśliwie. I oboje jesteśmy chyba bardzo zadowoleni. Krzysztof wygrał, ja ukończyłem wyścig z defektem, że tak powiem. Samochodu nie zdążyłem zbudować na pierwsze dwie eliminacje. Kończyłem je na trzecią, czwartą eliminację ze względów finansowych. Pomógł mi bardzo kolega, który się jeszcze ściga w BMW Challenge, Jakub Glassey, i tu jest jego firma Znaczy firma Eltron, ale generalnie sklep eltron.pl, dziecko tej firmy. Cóż mogę powiedzieć? Mogę podziękować kolejnemu koledze, który ma we Wrocławiu firmę Ryba Taxi, który też przyszedł do mnie i dostałem gotówkę na to, żeby pojechać do Poznania na zawody. Jestem bardzo szczęśliwy, że wystartowałem w końcu w wyścigowym Pucharze Polski.
A jakbyś chciał zakończyć ten sezon? No rozumiem, jak najwyżej na pudle.
Chciałem zawalczyć z Krzysztofem Ratajczakiem na pewno na jakiejś eliminacji.
I to jest twój taki najgroźniejszy rywal?
Chyba wszystkich najgroźniejszy rywal, bo jest najszybszy w tej chwili i na pewno jego doświadczenie przede wszystkim to pokazuje, a my tak naprawdę dopiero uczymy się toru. Ja dzisiaj za Bartkowiakiem jechałem na kwalifikacjach dwa okrążenia i tak naprawdę zobaczyłem, jak wygląda jazda IS-em po torze w Poznaniu, gdzie trzeba dohamować, gdzie trzeba pojechać szerzej, gdzie trzeba pojechać węziej. To tak naprawdę uczy, tak? Tak naprawdę no, my jesteśmy z całego regionu Polski, tu chłopaki są z Poznania i ktoś, kto zna ten tor, jeździ od lat, to wie, jak ma to pojechać.
Czy dla zawodnika 10 rund wyścigowego Pucharu Polski w sezonie to odpowiednia ilość?
No, nie wiem, czy odpowiednia ilość, im więcej, tym lepiej, krótko mówiąc. No na pewno widzę, że tak myślę, że w stosunku do kolegów czuję jakieś tam swoje większe doświadczenie, no i faktycznie no, daje to jakiś tam efekt. Także no, im więcej przejechanych kilometrów na torze, na pewno większa wiedza i doświadczenie.
Powiedz, w jaki sposób przygotowujesz się do zawodów? Czy trenujesz między wyścigowymi weekendami?
Jak tylko mogę, to oczywiście próbuję być na treningach, żeby coś tam pojechać, no bo mówię, im więcej doświadczenia i kontaktu z autem, tym lepsze zachowanie na torze. Ulubiony kierowca to chyba Krzysztof Ratajczak. No tor to chyba tak jak w większości ludzi Nordschleife w Nürburgringu i jest po prostu bezbłędny. Natomiast przy okazji ignorancja i bardzo często nieumiejętność kierowców na polskich drogach jest dramatyczna, a bardzo często jest też tak, że kierowca, który naprawdę nie ma pojęcia o jeździe, wydaje mu się, że jest Niki Lauda i stąd też takie statystyki.
Dziękujemy też za zachęcanie kibiców do przychodzenia na tor, bo też dla nich jedziemy. Nie tylko dla siebie, dla własnej pasji, ale też dla kibiców, naszych żon, dziewczyn, rodziny, znajomych i kolegów.